Twierdza jednak zdobyta, rewelacyjnie spisujące się w pierwszej lidze siatkarki Losu Nowy Dwór Mazowiecki wygrały we własnej hali aż 10 kolejnych meczów. Ale każda seria ma swój koniec. Podopieczne trenera Bartosza Kujawskiego zostały zatrzymane przez San Pajdę Jarosław. To był prawdziwy siatkarski dreszczowiec, zakończony dopiero w tiebreaku. Ekipa z Nowego Dworu Mazowieckiego przegrała 2-3, ale w tabeli nadal jest wysoko na trzeciej pozycji. Twierdza Nowy Dwór Mazowiecki zdobyta, ale broniła się dzielnie i długo. Jest z nami trener siatkarek pierwszoligowego Losu Nowy Dwór Mazowiecki, Bartosz Kujawski. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Witam serdecznie. 13 zwycięstw, 4 porażki. Trzecie miejsce w tabeli na dzień dzisiejszy to bilans pana siatkarek, ale zanim powiemy o takich celach na ten sezon, to jeszcze o tej fantastycznej serii siatkarek z Nowego Dworu Mazowieckiego. 10 zwycięstw domowych, no to się bardzo rzadko zdarza.
Zgadza się, bardzo cieszymy się z takiego wyniku i bardzo dobrze nam się grało w naszej hali, że cały czas nam się dobrze gra i mam nadzieję, że to był tylko mały wypadek przy pracy i za 2 tygodnie wrócimy na zwycięską ścieżkę.
No to jeszcze powiedzmy o tym siatkarskim weekendzie, który za wami, no bo to też się rzadko zdarza. Mecz w sobotę, mecz w niedzielę. W sobotę 3-0 zwycięstwo nad Wierzycą Stężyca. No i potem ta porażka po tiebreaku 2-3 z Sanpajdą Jarosław. Niełatwo się gra dzień po dniu.
Zgadza się, niełatwo się gra po dzień po dniu, szczególnie że sobotni mecz był naprawdę bardzo zacięty, mimo iż może wynik tego nie odzwierciedla, to naprawdę musieliśmy mocno się postarać, żeby wygrać z drużyną ze Stężycy. No i może tego paliwa troszeczkę zabrakło właśnie w niedzielę, gdzie z setu na set coraz słabiej wyglądaliśmy fizycznie.
Kibice z Mazowsza zaczęli coraz mocniej już kibicować właśnie, dopingować pana zespół, bo jesteście w tym momencie trzecią siłą kobiecej siatkówki na Mazowszu po ekstraklasowych zespołach z Legionowa i z Radomia. No to właśnie Nowy Dwór Mazowiecki buduje tą swoją markę od lat. W tej chwili czołówka pierwszoligowej tabeli, trzecie miejsce. Przypomnijmy ten bilans w 17 meczach. 13 zwycięstw, 4 porażki. W sumie nieduże straty do tej czołówki, ale te trzecie miejsce, jak na zespół, który drugi rok z rzędu dopiero gra w pierwszej lidze, no to jest świetny wynik, panie trenerze.
Dokładnie. Myślę, że też przed sezonem nie spodziewaliśmy się aż tak wysokiego miejsca. Jednak po kilku tygodniach, myślę, pracy z dziewczynami gdzieś zaczęliśmy myśleć, że ta ekipa ma bardzo duży potencjał i rzeczywiście to się sprawdza. Bardzo fajnie udało się dobrać zespół i bardzo fajnie pracujemy i to się przekłada na boisku.
A czy jest presja w klubie, żeby robić jeszcze lepszy wynik? Chociaż ten jest bardzo dobry, bo przypomnijmy, po awansie z drugiej ligi do pierwszej, to było ponad rok temu, w tym pierwszym sezonie po awansie, zespół z Nowego Dworu Mazowieckiego w pierwszej lidze jako Beniaminek zajął 8. miejsce. Teraz jest trzecia, na razie taka bezpieczna lokata. Będzie jeszcze faza play-off, wiadomo, kolejne fazy rozgrywek i oby ta lokata była jak najwyższa. Czy jest taka presja, żeby wygrać tę pierwszą ligę, panie trenerze, w tym sezonie?
Oj, myślę, że nie ma takiej presji. Naszym takim celem było poprawienie miejsca z poprzedniego sezonu, ponieważ pracujemy tutaj na zasadzie małych kroczków. Mieliśmy poprawić miejsce, ale tak naprawdę nie mówiliśmy, jak bardzo mamy poprawić, także będziemy walczyć o to, żeby może nawet i wygrać tę ligę, bo cel będzie wtedy zrealizowany.
Kibicom przypominamy, chociaż pewnie tym siatkarskim kibicom nie musimy, ale przypomnijmy, trwa runda rewanżowa sezonu zasadniczego w pierwszej lidze. Potem 8 najlepszych drużyn zagra ze sobą tak zwaną fazę play-off. W pierwszej rundzie pierwszy zespół po rundzie zasadniczej będzie grał z ósmym, drugi z siódmym, trzeci z szóstym i tak dalej, i tak dalej. Potem do dwóch zwycięstw będzie ta rywalizacja, później półfinały play-offu, no i finał play-off pierwszej ligi. Panie trenerze, marzyłaby się z pewnością Ekstraklasa w Nowym Dworze Mazowieckim. To w tej chwili trwa, brzmi jak takie science fiction.
No na ten moment myślę, że tak, brzmi to w ten sposób, ponieważ tak jak mówię, no powolutku próbujemy zbudować markę i przygotować się organizacyjnie i przede wszystkim finansowo na to, żeby myśleć o czymś więcej niż tylko o medale w pierwszej lidze.
A ta najbliższa przyszłość, panie trenerze, to już jutro. Wielkie siatkarskie święto w Nowym Dworze Mazowieckim w hali przy ulicy Sportowej o godzinie 19:00. Mecz 1/8 finału Pucharu Polski. LOS Nowy Dwór Mazowiecki zagra z ekstraklasowym zespołem MKS-em Kalisz. Stawką meczu jest awans do ćwierćfinału tych rozgrywek. Faworyta łatwo wskazać, ale co? No to LOS Nowy Dwór Mazowiecki, jak już tak dobrze idzie w tym sezonie, no to może trzeba się pokusić o niespodziankę.
Na pewno niespodzianka marzyłaby nam się bardzo mocno. Mamy atut własnej hali, w której, tak jak wspominaliśmy wcześniej, bardzo dobrze nam idzie. Na pewno taką ważną rzeczą będzie to, że będziemy grali piłkami, którymi my gramy na co dzień w pierwszej lidze. Także myślę, tutaj szanse się dzięki temu troszeczkę wyrównują. No i nie ukrywam, że liczymy na jakąś tam niespodziankę, ale na pewno traktujemy ten mecz jako bardzo dużą nagrodę dla nas i będziemy chcieli wykorzystać z niego jak najwięcej i żebyśmy byli po prostu po tym meczu zadowoleni z siebie i zadowoleni z tego, jak się zaprezentowaliśmy.
Godzina 19 jutro Hala Nosiru w Nowym Dworze Mazowieckim, mecz Pucharu Polski, LOS Nowy Dwór Mazowiecki, MKS Kalisz. To będzie, tak jak pan mówi, nagroda dla kibiców, a to, co pan mówił wcześniej, metoda małych kroczków, ta pozycja wysoka w pierwszej lidze jest nagrodą za taką strategię klubu, którą pan buduje też, bo zdaje się, że 10 lat w tym roku mija, odkąd zaczął pan pracę z siatkarkami z Nowego Dworu Mazowieckiego.
Ogółem tak, zgadza się, zaczynałem od młodszych siatkarek. W drużynie seniorskiej pracuję ósmy sezon. No i rzeczywiście od początku jestem tutaj tej przygody na początku drugoligowej, później pierwszoligowej i staramy się budować to tak właśnie bardzo racjonalnie. Wiemy, na co nas stać i po prostu staramy się, żeby ta siatkówka w Nowym Dworze cały czas rozwijała się. Stawiamy na pewno bardzo dużą wagę na rozwój młodzieży. Mamy tutaj od naboru, czyli od zerówki grupy, także no tutaj budujemy taką markę i to nie tylko w seniorskiej siatkówce, ale przede wszystkim młodzieżowej.
Panie trenerze, na koniec jeszcze króciutko ostatnie pytanie. Jakby pan był znów na początku swojej trenerskiej drogi, wybrałby pan siatkarki, nie siatkarzy, kobiety, nie mężczyzn?
Na ten moment nie wyobrażam sobie pracy z nikim innym jak z siatkarkami.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był trener siatkarek pierwszoligowego LOS-u Nowy Dwór Mazowiecki, Bartosz Kujawski. Panie trenerze, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
A zatem to już wiemy. Jutro w Nowym Dworze Mazowieckim 1/8 finału Pucharu Polski i mecz pierwszoligowych siatkarek LOS-u Nowy Dwór Mazowiecki z ekstraklasowym MKS-em Kalisz. Ale